Prawie osiemset polskich dzieci z Lwowskiego Okręgu Konsularnego uczestniczyło w świątecznym spotkaniu mikołajkowym, które w tym roku odbyło się w Centrum Kulturalno-Edukacyjnym imienia Aleksandra Dowżenki we Lwowie. Wydarzenie rozpoczęło się od projekcji filmu Magiczne Drzewo w reżyserii Andrzeja Maleszki, który spotkał się z ogromnym zainteresowaniem młodych widzów.
Ludzie nie znali niezwykłej mocy tego drzewa. Zawieźli je do tartaku i pocięli na deski.
Po wspólnym kolędowaniu dzieci z polskich szkół oraz punktów nauczania języka polskiego zaprezentowały Świętemu Mikołajowi wiersze i kolędy. W nagrodę wszystkie dzieci otrzymały upominki.
Ja jestem uczennicą w Polskiej Sobotniej Szkole z Kolomyi. Dziękuję bardzo Wam za prezenty, za spotkanie z Mikołajem, za гарне wrażenie.
Dziękuję za film i za prezenty.
Dzisiejsze spotkanie ogólnie było fajne, wszystko było ciekawe, ale takiego, <clears throat> co można wydzielić, to był film. On ma swoją fantastykę i uczy nas, że trzeba marzyć, ale marzyć rozsądnie.
Doroczne wielkie świąteczne spotkania mikołajkowe we Lwowie dla dzieci z polskich szkół oraz punktów nauczania języka polskiego organizuje Konsulat Generalny R P we Lwowie.
Tak, Konsulat Rzeczpospolitej Polskiej we Lwowie tradycyjnie zorganizował już wspólne spotkanie mikołajkowe. W tym roku z lekkim opóźnieniem, ale Mikołaj do nas dotarł, do wszystkich dzieci z Lwowskiego Okręgu Konsularnego. Jest to przedsięwzięcie wymagające bardzo wiele pracy. Zaangażowanych było mnóstwo bardzo serdecznych i szczodrych ludzi. Nie będę teraz może wszystkich wymieniała, ale na pewno, na pewno warto wspomnieć o naszych sponsorach, o naszych wolontariuszach, którzy z wielkim poświęceniem nie jeden dzień przygotowywali prezenty, całą logistykę, czyli zaplecze związane z dowozem dzieci, z przygotowaniem kolęd. Dziękujemy im wszystkim, jesteśmy bardzo wdzięczni.
Jednym ze sponsorów tego przedsięwzięcia był KredoBank.
KredoBank ciągle wspiera różne ukraińsko-polskie kulturne wydarzenia, e, rzeczy. No i teraz weszli w to święto dzięki zaproszeniu Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. Zdecydowali, że musimy pomóc zrobić, zorganizować takie piękne święto dla Dzieci polskojęzycznych dwóch obwodów, lwowskiego i iwano-frankiwskiego. Jest bardzo nam miło i uważamy to za cześć jako już jedyny polski bank w Ukrainie.
Tegoroczne Świąteczne Spotkanie Mikołajkowe we Lwowie, pomimo trudnych warunków, było wydarzeniem pełnym radości i nadziei. Dzięki zaangażowaniu wielu osób oraz wsparciu sponsorów i wolontariuszy udało się stworzyć magiczną atmosferę, która połączyła dzieci i dorosłych we wspólnym świętowaniu.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana.